Hejka wszystkim, my jesteśmy Zuzia i Marysia, a dzisiaj chcemy trochę wam opowiedzieć o tym, co będziemy nagrywać, bo jak wiecie, założyłyśmy swój własny kanał, od zawsze marzyłyśmy, żeby nagrywać na YouTubie.
Hejka wszystkim, my jesteśmy Zuzia i Marysia. Dzisiaj
Marysia jest znana też jako K H T Amber, więc prosimy, dajcie jej opsika. I tak, po pierwsze, oczywiście na naszym kanale, z racji tego, że jest to kanał kulinarny, który nazywa się Zuzi and Mari, gotujemy bez mądrości umiejętności. To wcale tak nie jest, bo bardzo lubimy gotować, ale najczęściej, tak, naj-, bardzo umiemy.
w ogóle umiemy. Bardzo umiemy. Tak.
Najczęściej na naszym kanale będą się pod-, e, będą się pojawiały filmiki typu gotowanie po prostu, nie wiem, gotowanie zupy, robienie cynamonek, babeczek, gotowanie, robienie jakichś żeberek, przygotowywanie jakichś potraw świątecznych. Będą też jakieś świąteczne właśnie pierniczki i tak dalej. Oczywiście poradniki kulinarne, oczywiście dla Was wszystko, nasi kochani widzowie. No i jakieś tam kulinarne edity, może z jakimś jedzeniem czy coś. Mamy tutaj też zeszyt, żeby było nam łatwiej po prostu mówić.
Joły. Też będą na naszym kanale shortsy, różne, czasami głupie, czasami jakieś z przepisami. E, w sumie wszystko, co nam przyjdzie do głowy. E, jakieś gotowanie, jakieś takie krótkie. E, będą różne przepisy dla Was, żebyście te, wy też mogli, mogli spróbować takich rzeczy. A także różne vlogi kulinarne, dłuższe i krótsze, zależy jak nam wyjdzie.
Tak, więc mamy nadzieję, że dacie tego opsika i że zaobserwujecie nasz kanał, bo bardzo chcemy się rozwinąć.
Dalej. Tak.
I no po prostu no, marzymy o tym, żeby stworzyć ogromną społeczność razem z widzami, wstawiać właśnie dla Was regularnie filmy i mamy nadzieję, że do końca roku, a przynajmniej do końca stycznia następnego roku wbijemy przynajmniej sto lub dwieście obserwacji. Liczymy na Was.
Albo do końca grudnia, tak żeby było pięćdziesiąt.
Tak, właśnie, bo naprawdę bardzo by nam na tym zależało, bo jeśli będziemy mieli już dużo obserwacji, nawet te pięćdziesiąt, to będziemy wiedziały, żeby działać, że chcecie nas oglądać, że po prostu oglądanie nas sprawia Wam przyjemność.
I to będzie super też prezent świąteczny dla nas.
Tak.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt obserwacji. Naprawdę.
Tak, więc naprawdę bardzo zachęcamy.
Porażka?
Buziaczki, pa pa!
Pa, pa!
Do następnego. Gówniarz.